No cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z serii Licz na palcach Biologia, serii, której bardzo długo nie było. Troszeczkę o niej zapomniałem, <laughs> ale spokojnie, już do niej wracamy, a w dzisiejszym odcinku rodzaje komórek. No wiadomo, komórka jest podstawową formą życia, potem jest tkanka, srutututu, no ale możemy podzielić organizmy żywe ze względu na to, czy są jednokomórkowe, jak na przykład właśnie bakterie, czy wielokomórkowe, dla przykładu zwierzęta czy rośliny. Czym to się różni? Organizmy jednokomórkowe, takie jak bakterie, jak nazwa wskazuje, mają jedną komórkę. Mogą również występować w formach kolonialnych, czyli że wiele takich bakterii się zbija ze sobą. Natomiast się nie mieszają. Dodatkowo jeszcze mogą być organizmy wielokomórkowe. Takie organizmy dzielą się na plechy oraz organizmy tkankowe. Plechowe to są takie, które nie mają dokładnie wyspecjalizowanych tkanek. Tkankowe to takie, u których wyraźnie można wskazać działanie konkretnej tkanki, jak na przykład tkanka mięśniowa czy tkanka chrzęstna, które mają od siebie różne zastosowania bądź funkcje. Większość komórek osiąga niewielkie rozmiary i jest to uwarunkowane, to ma sens. Chodzi konkretnie o to, że w dużych komórkach stosunek powierzchni do objętości jest niekorzystny. A tak po ludzku, większość komórek ma małe rozmiary, dlatego że po prostu w małej komórce łatwiej jest transportować różne substancje i inne tego typu rzeczy, a w większych komórkach zapotrzebowanie na nie jest po prostu większe niż możliwość transportu. W sensie nie opłaca się tego transportować w ogóle, bo i tak jakby nie da się sprostać zapotrzebowaniu w większych komórkach, co nie oznacza, że nie ma dużych komórek. Są komórki duże, ale to w naprawdę mniejszości. Możemy sobie komórki podzielić na prokariotyczne i eukariotyczne. Od czego to zależy? Prokariotyczne, jak na przykład ta bakteria, czy ta sinica, oj, <laughs> ta bakteria, czy albo ta sinica, one mają DNA tak jakby w taki sposób, że się zapętla, one nie mają jądra komórkowego. Tak samo sinica też nie ma jądra komórkowego. Natomiast komórki eukariotyczne, takie jak na przykład komórka zwierzęca, komórka roślinna czy komórka grzybowa, mają jądro komórkowe, czyli kwas deoksyrybonukleinowy DNA nawinięty na białka histonowe, który tworzy chromosomy. Są one oddzielone otoczką jądrową od cytozolu, no i w ten sposób po prostu mają jądro komórkowe, a prokariotyczne tego nie mają. Eukariotyczne mają jądro komórkowe, prokariotyczne nie mają takiego jądra.
Jeszcze tylko dopowiem, że komórki bakteryjne mają ścianę komórkową zbudowaną przede wszystkim z mureiny, roślinne mają ścianę komórkową zbudowaną z celulozy, a komórki grzybowe mają ścianę komórkową zbudowaną z chityny. No dobra, przejdźmy do omówienia sobie tych komórek, tylko że najpierw musimy chyba sobie zrobić lustrzane odbicie, bo nie wiem, czy u Was widać te napisy w taki sposób dobry, jakbym chciał. Tak, komórka zwierzęca jest obudowana błoną komórkową. W środku znajduje się cytozol, jądro komórkowe, siateczka śródplazmatyczna, to wszystko będzie omawiane w innych odcinkach spokojnie. Mitochondria, dzięki którym zachodzi oddychanie tlenowe. Również zawiera wodniczkę, siateczkę śródplazmatyczną szorstką oraz gładką. Zawiera peryksosomy oraz lizosomy, aparat Golgiego. No i w środku zawiera również mnóstwo rybosomów, które są również popodłączane do siateczki śródplazmatycznej szorstkiej. Dodatkowo posiada centrosom. No to była budowa komórki zwierzęcej. Jest taka... No, komórki zwierzęce budują nas. Teraz może komórka roślinna. Główna różnica to jest taka, że zamiast mitochondriów mamy chlorofil, chloroplast, który zawiera w sobie chlorofil. Dodatkowo mają ścianę komórkową. No i posiadają jedną dużą wakuolę lub jak kto woli wodniczkę, a jądro przeważnie jest gdzieś z boku komórki i nie jest takie ważne. Komórka grzybowa teraz, bo omawiamy najpierw eukariotyczne. No to tak. Główna różnica, czym się różni od komórki zwierzęcej? Tym, że posiada ścianę komórkową, no i siateczka śródplazmatyczna gładka jest po prostu bliżej jądra. No i posiada trochę większe wakuole, ale to nie jest aż takie ważne. No i to są najważniejsze różnice pomiędzy eukariotycznymi. No to teraz prokariotyczne. No to tak, przede wszystkim posiadają kod genetyczny w formie takiej luźnej. Również posiadają plazmidy, to też jest kod genetyczny. Tylko że właśnie w takiej formie zamkniętej, kulistej. Posiadają otoczkę śluzową oraz rzęskę, dzięki której mogą się poruszać. Mają w sobie rybosomy oraz są wypełnione cytozolem. Sinice. Sinice to jest forma bakterii, tylko że takie, które są autotroficzne, czyli że same się odżywiają. Posiadają grubą otoczkę śluzową, mają dwie warstwy błony komórkowej oraz w środku posiadają tylakoidy, czyli takie chloroplasty, tylko że bakteryjne. Również nie posiadają jądra komórkowego, tylko wolny kod genetyczny DNA.
Pamiętajcie, że to są takie bardziej szablonowe wersje, gdyż na przykład taka komórka zwierzęca, ona może być wyspecjalizowana właśnie na przykład na komórkę neuron bądź na krwinkę czerwoną. Na przykład krwinka czerwona właściwie składa się głównie z samej błony. No, a więc one mogą być wyspecjalizowane, to jest tylko taka szablonowa wersja. Tak samo komórka roślinna może na przykład zmienić się w drewno, które właściwie... Oj, roślinna. Roślina może się zamienić w drewno, które właściwie ma prawie tylko ścianę komórkową i jest dosłownie martwą komórką. Albo na przykład w łyko, które jest żywe i ma specjalne komórki przewodzące, które po prostu nie mają tak zamkniętej ściany komórkowej i mogą między sobą się wymieniać różnymi minerałami, czymś takim. No więc pamiętajcie, że komórki mogą być wyspecjalizowane, to są tylko takie szablonowe wersje każdej z komórek. Jeszcze mogę tutaj poruszyć kwestię przedziałów. Tutaj już zbytnio nic nie trzeba czytać, a więc pewnie będziecie już nie mieli odwróconego ekranu, ale konkretnie chodzi o to, że cytozol, jądro komórkowe, siateczka śródplazmatyczna, one wszystkie mają pH 7,2, czyli blisko obojętnego, ale jednak trochę zasadowe. Taki lizosom na przykład ma pH równe 4,7. Jest to typowo kwasowe pH. Mitochondrium natomiast ma pH 8. Typowo zasadowe. A więc, no jak rozumiecie, różne mogą być te przedziały komórkowe, różne pH. Czyli że niektóre części komórki będą bardziej zasadowe, inne będą bardziej kwasowe, to zależy konkretnie od tego, czym jest dana organella. Ale w większości przypadków jest ono typowo obojętne. Właśnie cytozol jest blisko obojętnego, troszeczkę bardziej zasadowy, jądro komórkowe też jest blisko obojętnego, troszeczkę bardziej zasadowe, a więc no komórka aż tak intensywnie kwasowa bądź zasadowa nie jest. No i jeżeli chodzi o ten odcinek, to by było typowo na tyle. Widzimy się kiedy indziej, jeszcze będę omawiał poszczególne tak jakby elementy budowy komórek, ale to mówię, to już w innym odcinku, to był tylko i wyłącznie rodzaje komórek. Widzimy się kiedy indziej. Cześć.